Tutaj mamy do czynienia z bardzo klasycznym zadankiem, gdzie najpierw musimy znaleźć trzeci bok naszego trójkąta, a później wyznaczyć tangens kąta alfa, czyli w tym wypadku kąta C A B i możemy go sobie tak oznaczyć na rysunku. A więc standardowo wykorzystujemy na początku twierdzenie Pitagorasa, czyli mamy x kwadrat plus sześć do drugiej równa się trzy pierwiastki z pięciu do potęgi drugiej. Tak więc mamy x kwadrat plus trzydzieści sześć równa się trzy do potęgi drugiej to dziewięć, pierwiastek z pięciu do potęgi drugiej to pięć, czyli dziewięć razy pięć to czterdzieści pięć, czyli nasz x kwadrat będzie równy czterdzieści pięć minus trzydzieści sześć to nam daje dokładnie dziewięć, a więc nasz x będzie równy trzy. Czyli teraz, jeżeli chcemy obliczyć tangensa kąta alfa, to stosunek przyprostokątnej, która jest naprzeciwko naszego kąta alfa, i drugiej przyprostokątnej, czyli tej C A, a więc to nic innego jak trzy szóste, a to po skróceniu jest jedna druga, czyli odpowiedź C jest prawidłowa. Trudne czy łatwe? Daj znać w komentarzu, jakie jest dla Ciebie to zadanie.